Cześć! Zapraszam na kolejny odcinek naszej serii z RimWorld. Dzisiaj będziemy ogarniać bajzel, jaki powstał i między innymi musimy iść zająć się pewnym drobnym problemem, który powstał całkiem niedaleko naszej kolonii, a mianowicie emiter psioniczny. Trzeba się tego jak najszybciej pozbyć, gdyż to badziewie jest coraz bardziej uciążliwe. Dałem drugą mapkę serum naszej owcy i widzę, że mamy jakiegoś questa. Maps i nadajnik. Czy ja myślę, że to jest nadajnik, ale jaki nadajnik? A, dobra, jestem ślepy. To jest nadajnik Prothean. Nie pamiętam, czy one robiły tak, że kończymy aktualnie badamy problem z babami. Czy byś i tak, to moglibyśmy zmienić problem baba czy ten na coś bardziej zaawansowanego i to niekoniecznie może drzwi pancerne, coś, co mogłoby nas doprowadzić do elektroniki, a tymczasem zerknijmy, co my tu mamy. Okej, tu nic nie ma, kompletnie nic. No dobra, dotarliśmy. Ja już wiem, że będzie źle. Że te wszystkie jelenie zaraz... O nie, myślałem, że jelenie, ale to larwy. Nawet nie będę sprawdzać, co to za larwy. No świetnie, jeszcze mechanoid. Ale dorwałem go. Niestety musiałem zniszczyć tego mechanoida, gdyż nie posiada możliwość przyswapowania, bo co ciekawe, ruiny wokół tego mechanipa zawierały sporo kukurydzy. Zabiorę to ze sobą, będzie dodatkowe jedzenie. Nie żebyśmy narzekali na jego brak, ale zawsze jednak lepiej. I myślę, że sprawdzimy ten To więc zbyt kusi. Nasi ludzie dotarli na miejsce, gdzie znajduje się nadajnik Prothean. Wiem, widzę trzy bomby po jacyś tubylcy, więc nie będzie źle. Chyba niech nasi ludzie się schowają, przynajmniej trochę. Już wiem, co robi nadajnik Prothean. Otóż dostajemy w tym wypadku chyba aż cztery czy nawet pięć rdzeni z S I, które zawierają technologię. A raczej ta S I może nauczyć nas aktualnie badanej technologii, co jest świetne, bo przyspieszy nasz postęp technologii trzy albo lepiej dwa, jeśli nie kilkanaście dni. Dobra, nasi ludzie wrócili, zajmijmy się więc transportem więźniów. Na razie więzienie jest w naszym warsztacie i teraz właśnie zdałem sobie sprawę, że zapomniałem wyłączyć dźwięków klawiatury ekranowej. Oczywiście nasi więźniowie nie mogli docenić naszej gościnności i postanowili uciec. No cóż, to jest ostatni błąd, jaki im się zdarzy popełnić. Niestety straciliśmy jednego, no nic, nic szkoda, ale to, to się zdarza. Ma prawo się zdarzyć. Nie mogło być lepszego zakończenia odcinka niż oferta resocjalizacji ze strony jednego z naszych więźniów. Bardzo się cieszę, że Sandra docenił naszą gościnność i dobroć. Tak, bardzo. Jesteśmy gościnni, oferując takie warunki. E, będą lepsze kiedyś. Może ewentualnie. Ta czyli Sandra będzie odpowiedzialna za medycynę oraz sprzątanie, czyli to, czego w tej się aktualnie Które najbardziej brakuje. Zastąpi też Geo Fest, czy Babaj PvP będzie gdzieś. Mamy już siedmiu ludzi, którzy są wyjątkowo źle wyposażeni, ale miejmy nadzieję, że kiedy już wolne porządne laboratorium, więzienie, a jeszcze szpital, wtedy będziemy mogli zająć się w końcu produkcją rzeczy, które które mam przyswoje, ale to w następnym odcinku. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, hej!